Oblicz odległość między prostymi. X plus dwa y minus jeden równe zero i tą prostą nazwiemy sobie na przykład K, a tą drugą L. No to, moi drodzy, jak robimy? Popatrzcie, mamy dwie proste, jakie by one nie były, równoległe. Jeżeli nie są równoległe, no to, to wiadomo, że odległość jest równa zero. Pamiętamy, tak? Definicję odległości między zbiorami. No jeżeli się przecinają, to odległość między nimi to jest ta minimalna odległość między dwoma punktami, a ten punkt sam od siebie jest odległy o zero, tak? Można sprawdzić, czy są równoległe po prostu. Moi drodzy, w postaci ogólnej, no to się sprawdza tak, czy, czy i stosunek współczynników A i B jest taki sam, ale my mamy dokładną wiedzę, jak to się sprawdza w postaci jakiej kierunkowej. dwa y równa się minus x plus jeden, tak? Czyli y równa się minus jedna druga x plus jeden. No a prosta L, no to jak ma? dwa y, tak? Równa się minus x plus sześć, czyli y równa się minus jedna druga x plus trzy, tak? A tutaj plus jedna druga, tak? O to chodziło, tak? Dobrze. Zatem, moi drodzy, zobaczmy, że proste L i K są równoległe z tego powodu, że współczynnik kierunkowy w postaci kierunkowej jest taki sam. Zatem L jest równoległe do K. No to wiadomo, że już y, odległość między tymi prostymi będzie większa od zera, bo te proste się nie pokrywają. To widać, to znowu wnioskujemy, że współczynnik C jest różny. No to jak obliczyć odległość tą, moi drodzy, między tymi prostymi? Najprostszy scenariusz. W jednej prostej znaleźć sobie jakikolwiek punkt, tak? I obliczyć odległość tego punktu od drugiej prostej. Jasne? Że ta odległość jest cały czas taka sama. No to wyobraźmy sobie, że ja biorę punkt, biorę punkt A równy. Na pierwszej współrzędnej niech ma zero, na drugiej jakiś Y A, który należy do prostej K na przykład. No to skoro A należy do A należy do K, z tego wynika, że mogę sobie wstawić X do wzoru. Czyli mam tak, Y A tutaj, tak? Z tego wynika, że Y A równa się jedna druga. Zgadzamy się z tym? Czyli punkt A będzie miał współrzędne zero, jedna druga. I to jest punkt A należący do prostej K. Czyli teraz, moi drodzy, ja wnioskuję, że odległość D prostej L od prostej K to jest to samo, co odległość D prostej L od punktu A. Tak? Bo wy, wy rozumiemy, dwie proste równoległe, jak zmierzyć odległość? No to biorę sobie jakiś punkcik jeden na prostej jednej, to jest ten A na przykład, zero sobie podstawiłem za x współrzędną, wszystko jedno co sobie podstawię i od drugiej prostej liczę odległość, tak? No, no to teraz już wstawiam, równa się, u góry moduł, na dole pierwiastek, prosta L mnie interesuje, gdzie ona jest? To jest ta prosta. Tu sobie to przekopiuję, żeby mieć blisko ściągę. No to działamy. Dlaczego zero jest fajne? Bo jak mam zero, to mi całe tam wyrażenie zniknie. No ale to zaraz zobaczymy. Tutaj to zero przy. No to mam współczynnik A duże, to wynosi jeden razy X A, czyli zero. Dodać B duże, czyli dwójka, razy Y A, to jest jedna druga. I dodać C, czyli minus sześć. Dzielone przez A kwadrat, czyli jeden, dodać B kwadrat, czyli cztery. To jest równe. Ile to wyjdzie? Na moduł, czyli pięć, dzielone przez pierwiastek z pięciu, to się równa pierwiastek z pięciu. Po zadaniu, moi drodzy. Jasne? Dziękuję.